Ludzie, stop it, please! Także aloha moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, tym razem w specjalu z okazji 200 subskrypcji, które niedawno wbiły na moim kanale. Tak, tym razem robię ten film trochę wcześniej, żeby jednak się wyrobić z tym. Także no, na sam start dziękuję wam za te 200 subskrypcji, nie wiem, czym ja sobie zasłużyłem, ale najwyraźniej czymś sobie zasłużyłem, skoro je mam. Także dziś trochę z innej perspektywy, w innym formacie, bo nie będę tego odcinka montował, nie będę przygotowywał żadnego scenariusza, tylko sobie podpowiadam na pytania Q&A, które zadawaliście u mnie na Discordzie. Jak chcecie zadać jakieś pytania do kolejnych filmów, to zapraszam do komentarzy pod tym filmem. To piszcie tylko w nawiasie kwadratowym Q, żebym mógł później te komentarze wyszukać z pytaniami do Q&A, albo wbijcie na Discord, tak się też możecie zostawić w specjalnym kanale właśnie pytania do Q&A. Jak po prostu spieszę się ich dość dużo, to nagram kolejny odcinek, także też jeszcze tak słowem wstępu chciałbym powiedzieć, że początkowo nie chciałem robić Q&A na tym kanale, bo tutaj miały się pojawiać tylko rzeczy pokemonowe, ale z racji, iż ostatnio mój drugi kanał szedł trochę na bok, a ten się stał takim głównym, to postanowiłem, że właśnie na ten nagrałem sobie Q&A, bo już nagrałem mój room tour, więc czemu bym nie miał nagrywać tutaj też Q&A, plus będzie trochę informacji pokemonowych, trochę informacji takich prywatnych, a na drugi kanał to tam mniejsza, to sobie wstawiam byle co w sumie. <laughs> Także już nie przedłużając, zimne soczki wasze w dłoń i zapraszam do oglądania. Tak, jakbyście słyszeli w ogóle w tle jakieś szelesty czy coś, to mój kot se to biega, bo postanowił wejść do torby mojego brata, którego nie ma akurat w domu. Kocie, zostaw tą torbę, Jezus Maria. Uporałem się z nią trochę, ale dobra, mniejsza z tym, mniejsza z kotkiem, lecimy z pytaniami. Także jeszcze raz mówię, jeśli chcecie napisać pytanie do Q&A, to albo na Discordzie, na specjalnym kanale, albo zapraszam do sekcji komentarzy pod tym filmem. Wystarczy wpisać Q w nawiasie kwadratowym i ja wtedy na te pytania prawdopodobnie odpowiem, o ile się one nie powtórzą. Także lecimy z odcinkiem. Także pierw sobie zaczniemy od paru pytań pokemonowych, także zaczynamy od pytania, jaki jest mój ulubiony typ z wyjątkiem wodnego? Jeśli miałbym na to odpowiedzieć, to to jest dość ciężkie pytanie, dlatego że mam dwa takie typy, które lubię, ale ze względu na ich design, a niekoniecznie na przydatność czy użyteczność w samych Pokemonach. Bo lubię bardzo typ lodowy, bo bardzo przypomina typ wodny, oraz typ mroczny, jednak mam takie doświadczenie z tymi Pokemonami, że z tymi typami, że Pokemony albo mają słaby design w przypadku lodowych, albo słabe ataki w przypadku mrocznych. Mógłbym tutaj wstawić, nie wiem, trawiaste, elektryczne, no to tak trochę. No, bardzo lubię wodny, no mój ulubiony typ ogólnie to jest wodny, ale jakbym miał postawić jako drugi, to bym powiedział, że mroczny. Twój znienawidzony typ, a jak nie masz, to ten, który ci się najmniej podoba. No to jeśli chodzi o taki typ, który mi się najmniej podoba, to albo to będzie psychiczny, albo robaczy. Ze względu na to, że za psychicznymi Pokemonami nie za bardzo przepadam, A robaczych to ja w ogóle w sumie nie lubię, bo no niestety design tych Pokemonów się ogranicza tylko do robaków, ale co za tym idzie, mało który mi się podoba. Ja generalnie nie przepadam za robakami w realu, więc w Pokemonach tym bardziej. No i raczej bym powiedział, że robaczy jest taki najmniej lubiany. Może nie znienawidzony, bo są tam dobre Pokemony, ale no preferuję inne typy niż akurat ten. No i też rzadko używam w sumie typu robaczego chyba prawie w ogóle. Co sądzisz o Pokemonach typu walczącego? To jest takie trochę dość dziwne pytanie, bym powiedział, no ale są spoko. Lubię Pokemony typu walczącego, bo jest dużo z fajnym designem. Ja ogólnie w Pokemonach patrzę na wygląd Pokemonów. Często też używam różnych Pokemonów typu walczącego. Gdyż jest to dość użyteczny atak, bo zawsze tam gdzieś jest na jakieś kamienne czy coś, czy na Pokemony typu normalnego, więc no są na pewno użyteczne i nawet lubię Pokemony typu walczącego. Czy zagrasz w Pokemon Showdown z widzami? To chętnie kiedyś zrobię może na jakichś live'ach czy coś, ale to dopiero jak się wyprowadzę od rodziny, żebym mógł robić na spokojnie live'y. No i też jak ogarnę kompa, żeby nie wywalało mi live'a co 2 minuty. I teraz trochę przejdziemy sobie do pytań takich nie pokemonowych, a bardziej prywatnych, ogólnych. Czy filmy montujesz sam, czy ci je ktoś montuje? Generalnie to filmy od samego początku. Ja w ogóle to mówię dość często, ale powiem to i tutaj. Wszystko, co robię na tym oraz na drugim kanale, robię w pełni sam. Montowanie filmów, wymyślanie pomysłów, nagrywanie tego, wszystko robię sam. Nikt mi w tym nie pomaga. No chyba że jak w przypadku odcinka o teorii z piciem wody od Pokemonów, wtedy pomagał mi mój znajomy w nagrywaniu, no bo samemu bym miał problemy z układaniem kamery i tym podobne. A tak to pomógł mi załatwić świetną miejscówkę, która jest naprawdę fenomenalna. I dodatkowo pomógł mi nakręcić te ujęcia, które potrzebowałem, także też dziękuję mu za to. I tak, czasami korzystam z pomocy, ale to głównie właśnie w takiej sferze technicznej, czyli tam pomoc z kamerą, chociaż to był w sumie jeden, jedyny przypadek, a tak to wszystko nagrywam i montuję sam. Co studiujesz i gdzie? Może gdzie to nie, bo mnie jeszcze wyśledzicie czy coś, ale studiuję pedagogikę ogólną. Generalnie to planuję być pedagogiem szkolnym, chociaż ostatnio po wielu namysłach się nad tym mocno zastanawiam i na razie jestem na pedagogice, ale czy będę brał inny kierunek studiów, czy zrezygnuję w ogóle ze studiów, to się jeszcze okaże. Jakbyś miał kota, to jak byś go nazwał? No chyba że już masz, to jak się nazywa? Generalnie kot nie jest mój, tylko mojego młodszego brata. No bo gdy się wyprowadzę, to nie wezmę jej sobie niestety, bo to jest kotka. I tak, generalnie mam kota, nazywa się Olisia. Ja na nią mówię kota, po prostu kota. <laughs> Bo jest śmiesznie. Czasami też na nią mówię sierściuch i inne tego typu teksty, bo jednak no ma dość dużo tej sierści i zostawia ją wszędzie, ale generalnie jest miła, słodka i ją kocham. Jakbyś miał mieszkać w jednym kraju do końca życia, nie licząc Polski, jaki byłby to kraj?
Szczerze to bym raczej preferował się wyprowadzić do Japonii. Ze względu na to, że bardzo lubię Japonię, więc nauka języka... Ogólnie się uczę też japońskiego, więc to nie byłby aż taki problem. Generalnie chciałbym się nauczyć tego języka i się wyprowadzić do Japonii, gdyż jest to kraj moim zdaniem bardzo interesujący. Ale jeśli by też to nie miała być Japonia, to może jakieś kraje takie egzotyczne, jakieś Hawaje czy coś, ale jeszcze nie wiem, bo też oglądam vlogi jednej takiej youtuberki, która mieszka na Bali, to jest akurat z tego co wiem Chiny, okolice Chin. No i też to wygląda tak fajnie na jakichś reklamach, że o, takie rajskie życie, piękna woda i tak dalej, no ale jak się tak trochę zagłębić w to, jak się tam mieszka, to aż tak kolorowo nie jest. No ale jakbym miał odpowiedzieć, że jeden kraj, to raczej by to była Japonia, bo z tego co wiem, oni też tam mają takie egzotyczne, ciepłe wyspy czy coś, z tego co się orientuję, ale pewien nie jestem. Ulubiona generacja Pokemonów. No to jeśli chodzi o generację Pokemonów, moją ulubioną z najulubieńszych, to byłaby to Alola, czyli siódma generacja. Generalnie to, tak krótko mówiąc, bo chciałbym też o tym zrobić kiedyś film, to nie ma po prostu tam Pokemona, którego bym za bardzo nie lubił. Co prawda są ultra bestie, za którymi nie przepadam, ale ogólnie to bym powiedział, że design większości Pokemonów mi się podoba. Plus, no, jednak Hawaje, egzotyczne klimaty, lato i tak dalej, mi się strasznie Alola podoba, jest to moja ulubiona generacja z wszystkich. Dawniej bym jeszcze powiedział, że Kalos, czyli szósta, albo Hoenn, czyli trzecia, ale nie, raczej jednak jestem Team Alola. <laughs> No tutaj kolejne pytanie. Ulubiony rodzaj muzyki. No to jeśli mam powiedzieć tylko jeden rodzaj muzyki, to powiedziałbym, że to będzie raczej japoński pop. Ogólnie muzyka japońska mi się bardzo podoba. Na Spotify'u to praktycznie co drugi albo praktycznie każdy utwór, jaki słucham, jest właśnie japoński. Lubię też wracać sobie czasami do jakichś starszych polskich utworów. Bardzo lubię na przykład Jutro popłyniemy daleko, czy Lato czeka. Ja lubię generalnie takie klasyczne polskie piosenki, które są na przykład o wakacjach, o jakimś takie relaksujące po prostu. No i, ale jednak raczej preferuję muzykę japońską, głównie openingi z różnych anime, nie wiem, z Jujutsu Kaisen, z Pokemonów, z Naruto, z Boku no Hero Academia, Attack on Titan, z różnych, naprawdę różnych anime, po prostu sobie słucham openingów czy endingów. No i jest fajnie, <laughs> po prostu. Ulubione zwierzę. Jest tutaj akurat napisane, czy to ma być zwierzę domowe, czy niedomowe, ale ja sobie to podzielę na właśnie dwie kategorie. Jeśli to ma być zwierzę domowe, to będzie to kot, oczywiście. A jeśli ma to być zwierzę takie dzikie, to albo bym powiedział żaba, który, <laughs> ja strasznie lubię żaby, są moim zdaniem urocze, ale te ładne, gładkie, nie takie chrobowate puchy. No i drugim zwierzęciem bym powiedział, że będzie to lis, bo nie wiem, jakoś ten design lisa mi się bardzo podoba, że jest taki gotowy, taki ni piesek, ni wilk. Ogólnie lisy mi się strasznie podobają też, może Ze względu na to, że lubię Japonię i interesuję się troszkę mitologią japońską, no a tam jak ktoś zna choć trochę mitologię japońską, no to wie o lisie o 9 ogonach też. Lis jest dość znanym symbolem takim w Japonii, w sensie jest taki dość symboliczny i nie, może dlatego lubię te lisy, no bo dlatego, że są po prostu urocze. No to tutaj może już ostatnie pytanie, jak się widzisz za 5 lat? No to generalnie nie widzę się wcale, w sensie ja nie lubię tak patrzeć aż tak w przyszłość, że o, za 5 lat to ja potem miał, nie wiem, własny dom, prawo jazdy, pracę czy coś. Nie, ja lubię żyć tym, co jest teraz. Nie przejmuję się tym, czy będę miał za te 5 lat prawo jazdy, czy potem mógł dojeżdżać do pracy, czy nie. Bardziej wolę żyć dzisiaj, że na przykład, nie wiem, pójdę se kupić coś w sklepie, nie wiem, napiję się soku czy coś i to mi sprawia radość. Generalnie to nie wiem, gdzie się widzę za 5 lat, mam nadzieję, że dalej na YouTube i mam nadzieję, że jeszcze będę żywy wtedy, <laughs> no bo to nigdy nic nie wiadomo. Tak, no i to by było chyba na tyle. To są takie ciekawsze pytania, jakie znalazłem, bo jest ich dość sporo, tylko są po prostu takie dosłownie albo są dziwne, albo są na parę sekund, także mówię, jeśli komuś się podoba moja twórczość, chce mnie wesprzeć, to zapraszam na Discorda, tam możecie zadawać pytania do Q&A, a jak zbierze się ich dość dużo, to po prostu zrobię kolejny odcinek i tyle, także nie wiem, czy jeszcze zrobię na ten specjal jeszcze jakiś odcinek, może coś wymyślę, jakiś mały odcinek, żebyście mnie bardziej poznali, bo generalnie chcę też trochę bardziej, żebyście mnie poznawali, a niekoniecznie, żebym ja wam tylko opowiadał o teorii czy coś. To znaczy spokojnie, teorie się będą pojawiać, ale mówię, chciałbym trochę w ten kanał dać więcej siebie. I to w sumie chyba tyle. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić lajka oraz zasubskrybować kanału. Wpadajcie na inne filmy na tym oraz na drugim kanale, na Discorda i Instagrama, wszystko macie w opisie. Jeszcze raz dziękuję wam za 200 subskrypcji, nie wiem, czym ja sobie za to zasłużyłem. No i trzymajcie się na razie i cześć!
You too.